Słowianie w tej chwili to jest bodajże najliczniejsza grupa etniczna, tak, to jest głupie określenie, językowa w Europie, ponieważ ludy słowiańskie ostatecznie osiedliły się w ten sposób, że zajęły praktycznie całe tereny dzisiejszej Rosji, tak i Ukrainy, znaczną część Europy Centralnej z dzisiejszą Polską, Czechami, Słowacją, to są tak zwani Słowianie zachodni, tak, właśnie jakby najbardziej na zachód wysunięta gałąź tych ludów słowiańskich, no i właściwie całą, cały trzon Bałkanów, tak, to znaczy słowiańskie ludy dotarły aż do Peloponezu około szóstego wieku naszej ery, natomiast tam ci Słowianie się ostatecznie zgrecyzowali, to znaczy po prostu jakby się roztopili wśród miejscowej ludności greckiej, no ale jak wiemy, ten, ta, to co nazywa się, nazywało się jeszcze do niedawna Jugosławią, czyli właśnie południową słowiańszczyzną, to też są tereny, które językowo stały się słowiańskie. Cały czas należy pamiętać o tym, że tak naprawdę właściwie jedyne kryterium, które wyróżnia takie grupy ludnościowe, o których mówimy, to jest kryterium języka. Tak po prostu istnieją grupy, które posługują się jakimiś określonymi językami. Archeologowie oczywiście uwielbiają się bawić w dopasowywanie, prawda, określonego typu ceramiki do określonego ludu i zastanawianie się, czy ceramika sznurkowa jest celtycka, czy germańska, czy kultura pucharów lejkowatych jest taka, czy owaka. Uczciwie mówiąc, ominęłam na studiach bardzo starannie zajęcia z tak zwanej archeologii pradziejowej, w związku z tym nie znam się na tym zupełnie, a to jest takie jakby prawdziwe kryterium, które pozwala wyróżniać jakąś grupę, to jest przede wszystkim język, który jest też zwykle nośnikiem właśnie różnych określonych obyczajów, instytucji, zwyczajów. Jak się wydaje, na tyle na ile my wiemy o tych plemionach cokolwiek, to tak naprawdę sposób organizacja życia plemiennego tych plemion słowiańskich nie różniła się specjalnie na przykład od organizacji życia plemiennego plemion germańskich. To znaczy stosunkowo małe grupy ludzi, które się łączyły w większe całości zwane plemionami, tryb życia taki półosiadły, to znaczy yy, wsie, ale takie wsie mobilne. Jak wiadomo, rolnictwo ma to do siebie, że bardzo szybko wyjaławia glebę, więc zarówno te plemiona germańskie, powiedzmy na początku naszej ery, jak i właśnie kilkaset lat później te plemiona słowiańskie, funkcjonowały na zasadzie takiego półkoczownictwa. Gdzieś się osadzano, karczowano kawałek lasu, uprawiano tam ziemię przez kilka lat. Jak ta ziemia się wyjałowiła, no to dana grupa przenosiła się po prostu na następny kawałek lasu. W związku z tym są to też ludy właśnie dość mobilne, tak? W razie potrzeby jakby są w stanie się dużą grupą ludzi przemieszczać. Ogromne znaczenie mają tam w tych, tych plemionach, jak się znowu, jak się wydaje, więzy rodowe, tak? Każdy człowiek jest w strukturze swojego plemienia osadzony poprzez przynależność do konkretnego rodu powiązanego z innymi rodami. Jeśli chodzi o system sprawowania władzy, to historycy kiedyś ukuli takie bardzo niezręczne, ale też niepozbawione uroku określenie demokracja wojenna, to znaczy e, mówiąc, mając po prostu na myśli to, że e, jakby etap wędrówki, tak, ten etap, kiedy właśnie te duże plemiona albo grupy plemion się przemieszczają, no to jest zawsze etap, w którym one są de facto w stanie wojny ze wszystkimi, tak? No bo zwykle po pierwsze jednak przemieszczają się dlatego, że uciekają przed jakimś wrogiem, a także jednakowoż rzadko kiedy mają tyle szczęścia, żeby trafiały na tereny zupełnie puste, więc najczęściej muszą z kimś walczyć, gdzie, kiedy gdzieś przychodzą, a nawet jak się gdzieś osiedlą, no to też z reguły właśnie w pobliżu są jacyś sąsiedzi, jak w przypadku Słowian na przykład Bizancjum, na którego się najeżdża i tam się go łupi przy różnych okazjach. W związku z tym taka wędrówka ludów ma z reguły taki charakter, że ta wspólnota jest jakby silnie militarnie zorganizowana. To są wspólnoty, w których praktycznie wszyscy mężczyźni zdolni do noszenia broni są wojownikami. Oczywiście istnieje grupa przywódców, tak często zresztą, znowu, jak się wydaje, dziedzicznych. Natomiast przede wszystkim najważniejsze decyzje dotyczące wspólnoty podejmowane są przez wiece. Tak? I tak samo w plemionach germańskich, tak samo zapewne wcześniej u Celtów i tak samo u Słowian taką właśnie niesłychanie istotną instytucją, która reguluje życie zbiorowe, był wiec, przy czym wiece mogły być zarówno lokalne, tak? To znaczy jak na przykład właśnie mieliśmy ten taki moment osiadły, no to wiece służyły danym społecznościom do rozstrzygania ich problemów, jak i prawdopodobnie to właśnie wiece były na przykład tymi miejscami, gdzie podejmowano różne ważne decyzje, tak, gdzie uderzyć na przykład. Pamiętajmy o tym, że jeżeli mamy wspólnotę, w której praktycznie każdy mężczyzna jest żołnierzem, no to wiec jest właściwie, tak powiem, w naturalny sposób w ogóle wynika z charakteru tej wspólnoty. No trzeba ludzi zebrać w jednym miejscu i powiedzieć im, którego dnia mają się uzbroić i kiedy wyruszamy na wyprawę i przeciwko komu, tak? I wiadomo, że jak już się ich tak zbierze w jednym miejscu, no to oni nie będą tak z pokorą słuchać, jak ktoś im to mówi, tylko będą wyrażali własne zdanie, tak? Więc to jakby w tym sensie ta demokracja wojenna jest w jakimś sensie właśnie taką konsekwencją faktu, że żołnierzami są praktycznie wszyscy mężczyźni plemienia. No a jednocześnie wiece mają właśnie też na przykład charakter sądowy, to znaczy właśnie służą rozstrzyganiu spraw spornych i z reguły jest tak, że te wspólnoty mają w swoim gronie ludzi znających prawo, którzy wiedzą, jak dawniej rozstrzygano jakieś spory. To są wspólnoty bez pisma, tak? A więc tam pamięć ludzka ma ogromne znaczenie i przy okazji wieców się jakby używa, tak? Tych Czasami to są w niektórych plemionach to są wręcz po prostu specjaliści, tak, tacy starcy, których głównym zadaniem jest właśnie pamiętać stare prawa i stare przepisy. Używa się ich właśnie do spraw sądowych. W sytuacji, kiedy wspólnota przechodzi na osiadły tryb życia, no to na przykład dosyć duże znaczenie ma kwestia granic, tak, gdzie się kończy terytorium, nie wiem, plemię jest podzielone na jakieś mniejsze jednostki, no to gdzie się ten kończy terytorium jednego opola, czyli jednej wspólnoty sąsiedzkiej, a zaczyna terytorium następnego, tak, i też znowu wiece są okazją do rozstrzygania tego typu rzeczy.
No i tak jak bardzo mało wiemy o tej religii słowiańskiej, przedchrześcijańskiej, tak oczywiście zakładamy, że nic się na tych wiecach nie dzieje bez sankcji bogów. To znaczy wyobrażamy sobie, że te wiece mają najprawdopodobniej właśnie charakter również świąt religijnych, że tam najprawdopodobniej zawsze muszą być jacyś bogowie, którzy czuwają nad przestrzeganiem prawa. Praktycznie we wszystkich społecznościach, które znamy, takich politeistycznych, pogańskich, prawo ma zawsze boską sankcję. Tak, prawo nigdy nie jest dziełem po prostu ludzkim. Przestrzeganie prawa, zachowywanie prawa służy dobrej komunikacji między wspólnotą a bogami. To szczególnie dobrze widać przy kwestiach o wszystkich sprawach o zabójstwo, bo rozlew krwi jest traktowany w bardzo wielu społecznościach, od Greków i Rzymian począwszy, jako właśnie występek przeciwko bogom. Ta krew przelana domaga się od bogów właśnie pomsty i ukarania i w związku z tym wspólnota jest odpowiedzialna za to, żeby jakoś te kwestie rozlewu krwi uregulować. Czasami to wymaga zapłaty krwią za krew, czasami się ustala różnego rodzaju okupy według określonych stawek, które mają właśnie sprawić, żeby jakby przestępstwo zostało wymazane niejako i to, i to się nie dzieje przypadkowo. Tak? Do tego właśnie potrzebna jest ta zbiorowa mądrość i zbiorowa wiedza, którą przechowują wiece i którą przechowują właśnie zwłaszcza ci różni wiecowi starsi. No i oczywiście my nie mamy żadnej systematycznych, żadnych systematycznych dzieł Słowian. Te różne ludy słowiańskie pojawiają się najczęściej, na początku pojawiają się po prostu na marginesach właśnie kronik greckich. Tak? Greccy kronikarze z Bizancjum, opisując coś, opisują na przykład właśnie walki toczone ze Słowianami, przy czym wtedy jeszcze czasami z reguły dopisują parę zdań na temat tego, kto to są, prawda, ci Słowianie i czym tam się zajmują. W pewnym momencie zaczną się pojawiać, istnieje cały bardzo bogaty zbiór relacji arabskich podróżników, którzy się właśnie zapuścili po różnych szlakach handlowych aż na Słowiańszczyznę i opisywali właśnie różnych władców słowiańskich. No i jakby różne fragmenty tej słowiańszczyzny tak są lepiej albo gorzej naświetlone przez, staro, przez średniowieczne źródła i kroniki. Istnieje na przykład wielki spór co do historyczności tak zwanego państwa Wiślan. Tak? To znaczy mamy takiego, w Polsce mamy takie, w średniowieczu takie dwie hiperważne kroniki. Gala Anonima, o którym za chwilę więcej powiem, tak naprawdę najważniejsze nasze źródło do dziejów wczesnej, wczesnej Polski, oraz późniejszego od niego trzynastowiecznego kronikarza Wincentego zwanego Kadłubkiem, który zaczyna swoją kronikę po pierwsze od tego, że właśnie wszystko zaczyna się u niego w Krakowie, a po drugie tam jest cały wysyp właśnie najróżniejszych legend, podań, to tam jest między innymi Smok i Wanda i cała ta reszta u Kadłubka.
Problem oczywiście polega na tym, że Kadłubek jest wybitnym intelektualistą średniowiecznym, w związku z tym cierpi na to, na co cierpią generalnie wybitni intelektualiści średniowieczni. Ich zamiarem nigdy nie jest pisanie historii takiej, jak my ją dzisiaj rozumiemy, to znaczy zapisywanie konkretnych faktów. Ich zamiarem jest pisanie historii takiej, jak powinna być napisana dobra historia, więc używa, używają pewnych narzędzi literackich i na przykład właśnie Kadłubek jest, jakby wie, że potrzebne są wspaniałe, heroiczne dzieje mityczne, tak, żeby historia była dobrze opowiedziana, no więc je opowiada. Prawdopodobnie, zresztą oczywiście nie wymyśla ich sam, tak, najprawdopodobniej zapisuje jakieś istniejące legendy. Ale no właśnie nie jest jego celem opisanie, co tam dokładnie się działo, prawda, powiedzmy dwieście czy trzysta czy pięćset lat wcześniej, tylko jego celem jest napisanie właściwej kroniki, takiej jak ona powinna wyglądać, pokazującej wielkość ludu, który opisuje. Książę na Wiśle pojawia się jeszcze w innym źródle, mianowicie w żywocie świętego Metodego. Jest mowa o tym, że Światopełk Morawski, o którym znowu za chwilę troszkę więcej powiem, bo to akurat ważna historia, właśnie próbował nawrócić takiego księcia na Wiśle. Ten książę na Wiśle się nie chciał dać nawrócić, w związku z tym Światopełk go pobił ostatecznie. Tak? No i zastanawiamy się, czy, po pierwsze, czy ten książę na Wiśle ma coś wspólnego z plemieniem Wiślan, czy plemię Wiślan ma coś wspólnego z Krakowem, czy jakby da się poskładać te opowieści w jakąś jedną całość. Tacy, część historyków oczywiście uważa, że tak, i że jakby mielibyśmy jakieś u Kadłubka i w tej opowieści o żywocie świętego Metodego mielibyśmy jakieś echa tego, że istniało jakieś plemię Wiślan mniej więcej w okolicach dzisiejszego Krakowa i że było ważne, tak momentami, miało swoją własną historię. No ale właśnie, pierwszy bardzo ważny, również z punktu widzenia historii już tej naszej tutejszej historii Mieszka, moment, jeśli chodzi o dzieje Słowian, to jest taki moment, w którym w dziewiątym wieku naszej ery powstaje tak zwane państwo wielkomorawskie, tak? Czyli mniej więcej południowe Czechy, Nizina Morawska, powstaje państwo słowiańskie i do tego państwa słowiańskiego udają się mnisi z Bizancjum, bizantyjscy mnisi z Tesalonik. I powiedziane jest, że ponieważ oni są z Tesalonik, to oni znają słowiański język, tak? No bo tak jak już powiedziałam, ci Słowianie najeżdżają Bałkany, w związku z tym rzeczywiście w okolicach Salonik jest już ich sporo dosyć. Znają język słowiański, prowadzą tą swoją misję w Wielkich Morawach, nawracają tamtejszego księcia i zabierają się za dzieło zupełnie niezwykłe, mianowicie robią dla tego księcia alfabet. Po to, żeby Słowianie mieli własne pismo, ponieważ ten język słowiański, to jest jego pewna specyficzna właściwość, bardzo źle się zapisuje zarówno łaciną, jak i greką, ponieważ ma strasznie dużo głosek bardzo specyficznych, tak, takich wszystkich szeleszczących. Dzisiejszy Dzisiejsze języki słowiańskie i tak mają ich mniej niż te wczesnośredniowieczne języki słowiańskie. Na przykład język polski nie ma tego wszystkiego, co ma jeszcze rosyjski i co ma starocerkiewno-słowiański, czy tak zwanych jerów, prawda, tych wszystkich miękkich znaków, twardych znaków. My mamy chrząszcza, który brzmi w trzcinie, w Szczebrzeszynie, tak, i to już jest właściwie nie do zapisania klasyczną łaciną ani klasyczną greką. No i stąd właśnie ci bizantyjscy mnisi tworzą specjalny system zapisu, który ma oddawać różne dziwne dźwięki słowiańskiego języka, czyli tak zwaną głagolicę, nazwaną później, przetworzoną potem trochę i nazwaną cyrylicą. Na bazie alfabetu greckiego, tak? Także to jest jakby podstawą, nie, nie, nieprzypadkowe są podobieństwa między na przykład dzisiejszym alfabetem rosyjskim czy bułgarskim, a właśnie alfabetem greckim, ponieważ to, jest, to, to, była, to był fundament. I co więcej, ci mnisi tłumaczą Biblię na język słowiański. Co oznacza, że w dziewiątym wieku mamy tak naprawdę trzy w zasadzie Biblie w Europie. Łacińską, po łacinie tą, którą się posługuje Kościół na zachodzie, grecką, którą posługuje się Kościół w Bizancjum i pojawia się nam teraz Biblia w języku słowiańskim.